Wielokrotnie na imprezach czy zdjęciach na internecie widziałem śliczne customowo pomalowane Commodorki i Amigi i zawsze pragnąłem mieć takiego. 4 lata temu postanowiłem spełnić swoje marzenie i bądźmy szczerzy, poległem z kretesem, popełniając prosty błąd. Niby nie ma tragedii, ale z tego komputera nigdy nie byłem do końca zadowolony. Dzisiaj pokażę Wam moje drugie i już udane podejście do tego tematu, gdzie muszę powiedzieć, dzięki kilku sztuczkom i wyborom po drodze wyszło mi naprawdę dobrze. Także jak się robi takiego Commodorka? Zacznijmy od początku. Czyli od kilku słów od naszego partnera. PCBWay to firma dostawca wszelakich usług i produktów związanych z projektowaniem i wykonywaniem customowych płytek PCB, ale także ich montażem i składaniem w gotowy do sprzedaży produkt. Jeśli zarejestrujecie się na stronie PCBWay.com, otrzymacie kupon na $5, który wystarczy Wam na opłacenie produkcji 5 sztuk płytek PCB, a możecie mi uwierzyć, możecie za ich pomocą wykonać w ten sposób bardzo fajne dodatki do maszyn 8 i 16-bitowych. Polecam więc firmę PCBWay i jej ofertę Waszej uwadze. Ja używam ich płytek od wielu lat i będę w najbliższych filmach też ich używał, a my tymczasem wracamy do tematu odcinka. Cześć, tu Bork Retrogralnia, a dzisiaj moje śliczne Commodore 64 i droga jego powstania. Jak to się wszystko zaczęło? 4 lata temu miałem już mojego customowego czarnego C64, ale nie byłem z niego zadowolony. Choć gdy pokazywałem go ludziom, to nawet się podobał, to jednak wiedziałem, że mi nie do końca o to chodziło. Nie te kolory, nie ta faktura, klawisze nie do końca takie, jakie bym chciał. No, miał ten komputer swoje problemy. <laughs> Moje wykonanie tak naprawdę miało swoje problemy. Nie miałem jednak wtedy już siły moralnej do czasu, gdy w styczniu 2020 roku na Indiegogo pojawiła się kampania crowdfundingowa na zamienniki klawiszy do Commodore, w sumie w dowolnych kolorach. Postanowiłem kupić takowe za bagatela $50 per zestaw. Podstawowe klawisze czarne, półprzeźroczyste, a funkcyjne czerwone również półprzeźroczyste. Pamiętam, że 4 lata temu te $50 wydawało mi się absurdalną ceną, a teraz to tyle nawet gry na konsole nowe nie kosztują, a i nawet na peceta. Jak to się wszystko, kurczę, zmienia. Później przyszedł COVID, opóźnienia, ale już na początku wakacji tego roku, bagatela po 3 latach tych opóźnień, miałem te nowe klawisze w domu. Na początku zamieniłem je w tym czarnym komputerze tymi, które pochodziły wcześniej z brązowego Commodorka. Tą zamianę możecie właśnie obserwować. Co ciekawe, koniec końców brązowe klawisze trafiły z powrotem na swoje oryginalne miejsce, na płytę klawiatury z oryginalnego starego Commodorka, a te nowe czarno-czerwone przełożyłem na podłoże klawiatury z innego Commodorka C64C.
O tym później. Nie pokazuję też tych klawiszy tutaj tylko po to, by Was nimi poszczuć i pochwalić się klawiszami, których nigdy nie będziecie mogli mieć, bo prawdopodobnie już za moment, czyli mówiąc realnie miesiąc, może kilka, będziecie mogli sobie takowe kupić bez takiego trzyletniego czekania. Organizatorowi tej kampanii zostało sporo zestawów i będzie też produkował nowe, jednak w przeciwieństwie do wielu akcji tego typu, w tym polskich akcji crowdfundingowych, tym razem ten autor tej akcji na początku załatwił wszystkich tych, którzy wyłożyli na nią kasę, a dopiero potem ma zamiar sprzedawać te klawisze na wolnym rynku i sobie na nich po prostu zarabiać. No i wtedy po zamówieniu tych klawiszy kupiłem sobie też okazyjnie na Discordzie obudowę do C64, taką gołą, bez klawiatury, myśląc o tym, że właśnie ją pomaluję już za parę <laughs> miesięcy, nie za kilka lat. I to jest ta obudowa, która jak widzicie jest niepomalowana i ma w sobie już jakiegoś komodorka. Dlaczego? Tuż przed malowaniem po tych 3 latach kurzenia się ściągnąłem sobie tą obudowę z szafy i zauważyłem, że jest to wersja na zaczaski. Zaczaski te tutaj. Żeby tą obudowę otworzyć, zamiast odkręcania śrubek, musimy je podważyć, no i dopiero wtedy wychodzą. Dodatkowo w takich obudowach klawiatura C64 nie leży na spodzie obudowy i nie jest do niej przytwierdzona, ale jest też montowana na zaczask do górnej części. Normalnie gdybym chciał w tą obudowę włożyć zwykłe C64, raz na zawsze nic z nim nie robić, nie miałoby to tutaj żadnego znaczenia. Ale ja chciałem do tej obudowy przełożyć z tego czarnego Commodorka płytę Ultimate 64, czyli współczesną implementację Commodorka na FPGA i wiedziałem, że będę tą obudowę często otwierał, dlatego zaczaski mi nie pasowały. Dodatkowo ta obudowa, którą kupiłem, jest ładna i czysta. Włożyłem więc do niej zwykłe Commodore i postanowiłem pomalować inną obudowę. Taką, która po pierwsze jest skręcana na śrubki, a po drugie zdecydowanie wymaga czyszczenia, wymaga malowania, na przykład taką właśnie. Taką, ale nie dokładnie tą. Możecie mnie zapytać, Borgu, <laughs> ile ty masz takich komodorków, które wyglądają jak wyciągnięte ze śmietnika? Ano mam ich sporo, tylko się nimi nie chwalę na Facebooku, pisząc, że uratowałem kolejnego komodorka. Uratowałem. Wszyscy wiemy, że takiego komodorka każdy weźmie z pocałowaniem ręki do swojej kolekcji. Z innego, jeszcze bardziej śmietnikowego wyciągnąłem klawiaturę, która była pozbawiona części klawiszy i zamontowałem te nowe czerwono-czarne, a samą obudowę przerzuciłem do wanny, gdzie ją wyszorowałem.
Teraz malowanie tego Commodore 64. Po wyszorowaniu obudowy mydłem, odklejeniu naklejek, kolejnym myciu i szorowaniu przyszedł czas na malowanie. Tylko czym malować i na jaki kolor? Ja Commodore maluję lakierami akrylowymi, podkład, lakier farba kolorowa i następnie lakier przeźroczysty. Te kilka lat temu popełniłem kilka błędów. Po pierwsze kupiłem za tanie lakiery, po drugie malowałem je <laughs> za intensywnie, po trzecie po nałożeniu ślicznej czarnej matowej farby pokryłem obudowę przeźroczystym lakierem błyszczącym i mój Commodore od tego momentu świecił się jak psu jaja. Wszyscy to widzimy. Jeszcze na żywo, w półmroku, na jakichś retro imprezach w domu jakoś to wygląda, ale na świetle, <laughs> w jakimś mocniejszym świetle, no masakra. Także po pierwsze, tym razem lepsze spraye. Tutaj, choć proponowano mi też takie za 1000 zł za puszkę, wziąłem w końcu takie za około 25-30 zł za puszkę firmy Novol. Najpierw po jeszcze jednym wyczyszczeniu i odtłuszczeniu obudowy poleciałem ją podkładem. Tutaj fajna rzecz, podkład Novol jest szary, więc nawet go było na Commodore widać. Pomalowałem całego Commodorka dwoma warstwami w środku i chyba trzema na zewnątrz. Jak pamiętam, te kilka lat temu nie starczyło mi podkładu i miałem nim, co zabawne, pomalowany tylko środek obudowy. Po drugie kolor. Wiedziałem już, że czarnego raczej nie chcę. Rozejrzałem się za jakimiś odcieniami szarości. Bardzo spodobał mi się kolor o nazwie antracyt, taki bardzo ciemny, szary, oczywiście też mat. Już miałem matowy antracyt kupować, a tutaj na Discordzie Kusiu rzucił hasłem lakier strukturalny. Jezu, jaki to był strzał w dziesiątkę, jak się później okazało. Taki lakier rozpyla się z szorstką strukturą udającą powierzchnię plastiku. Jest to taki bardziej matowy mat, choć oczywiście może się okazać, że grubość ziarna jest aż za duża i wtedy możemy też przegiąć w drugą stronę. Kupiłem więc Novol Antracyt strukturalny i rozpocząłem malowanie i już od początku wiedziałem, że to jest właśnie to. Poleciałem środek dwoma warstwami, a powierzchnię czterema warstwami. Nauczony doświadczeniem lat poprzednich starałem się tak, by malować czasami może i za słabo, ale na pewno nie za mocno, bo tą pierwszą rzecz, takie malowanie za słabo, zbyt dużej odległości, zawsze tam jakoś można poprawić. A tą drugą, kiedy nam się jakieś tam zrobią już zacieki, no to już tak sobie. A i dodam, że oczywiście czas, jaki trzeba odczekać na położenie kolejnej warstwy, no jest napisany na puszce i w przypadku tych środków to jest 10-15 minut do kolejnej warstwy i 30-60 minut do takiego wstępnego wysuszenia. W związku z tym proces malowania zacząłem w południe, a skończyłem, jak to zaraz zobaczycie, o zachodzie słońca. W tym starym komodorku czarnym nie pomalowałem środka, bo się bałem, że mi farby nie starczy.
Jednak z pomalowanym środkiem jest o wiele lepiej, choć tutaj niestety pojechałem środek dwoma warstwami. Może lepiej byłoby pojechać trzema, gdyby to oczywiście było widoczne, bo komputer i tak jest zamknięty. Ostatnie warstwy, jakie położyłem, to lakier przeźroczysty do zabezpieczenia całości, no oczywiście matowy, nie błyszczący, tylko matowy. Tutaj nie żałowałem, pojechałem po kilka warstw w środku i kilka na zewnątrz. Później suszenie, 2 godzinki na balkonie, no i cały dzionek jeszcze to musiało poleżeć w domu. No i muszę powiedzieć, że jestem mega zadowolony. Wyszła mi taka szara, praktycznie nierefleksyjna powierzchnia. Ona jest szorstka, chyba nawet ciut bardziej szorstka od oryginalnego Commodore, ale bez przesady. Jeden minus, malowanie na dworze. Przydałby się jakiś garaż, bo niestety we Wrocku w powietrzu jakieś farfocle się unoszą i kilka pyłków mi niestety na obudowie się znalazło, ale to drobnostki, których praktycznie nie widać. A właśnie, jako że do tej obudowy przekładałem moje Ultimate 64, to potrzebowałem jeszcze specjalnych podstawek pod płytę, pod klawiaturę, zaślepek do portów i guzika power i tym podobnych duperelek. Znaczy może nie do końca <laughs> potrzebowałem, bo taką płytę da się zamontować na MacGyvera, ale była to też okazja, żeby wykorzystać drukarkę 3D, więc sobie to wszystko wydrukowałem, choć szczerze część jeszcze miałem dodatkowo, ale stare. Po prostu chciałem sobie coś wydrukować. Sama obudowa, jak widzicie, prezentuje się ślicznie. Czas na nóżki. Niestety nie mogłem znaleźć takich idealnie pasujących, więc z jednej strony są za małe, a z drugiej troszkę musiałem je obcinać, no ale nikt tutaj nie będzie patrzeć, a będą mi dobrze chronić spód komputera przed przetarciem. No to chyba dobry tips, takie nóżki sobie przykleić. Teraz montaż Ultimate 64 z zaślepkami, no może nie do końca są to zaślepki, ale takie prowadnice do portów oraz podstawkami pod klawiaturę, no i samej klawiatury. Mam też tutaj taki ładny pasek LED do robienia wiochy. Na razie zamontowałem go z tyłu jak w starej obudowie. Oraz taki mały wiatraczek. Po co mi wiatraczek? Do chłodzenia SIDA 6581. Może tutaj przesadzam, no może trochę, ale te SIDy przegrzewają się i przepalają się mega często, a to już jest mój prawie ostatni stary SID. Przy okazji chłodzi też nowego SIDa, no bo mam w Ultimate 64 zamontowane dwa. Ostatni dodatek, wisienka na torcie, to śliczna, srebrna, strukturalna naklejka Commodore 64 z Allegro. I wszystko pięknie, tylko przez ten pasek LED z tyłu coś mi się komputer nie chciał zamykać, więc go jeszcze przeklejałem kilka razy w różne miejsca, tak by nie przeszkadzał i było go cokolwiek widać. No, Czasami wychodziło mi to słabo, ale w końcu znalazłem dobre miejsce. No i moi kochani, projekt zakończony. Z tego wszystkiego mogę Wam zdecydowanie polecić te farbki, na które wydałem około 80 zł na 3 puszki po 500 ml, które spokojnie na pomalowanie całego Commodorka starczyły. Tak szczerze to kupiłem po dwie z tych puszek na wszelki wypadek. Także został mi jeszcze jeden cały zestaw, ale mam jeszcze jedną super zniszczoną obudowę do NES-a. Te klawisze do Commodore, te nowe, miejcie je na uwadze, pilnujcie tego, bo mogą się jakoś losowo pojawić na stronie sklepu. Link zostawię Wam w opisie i mają kosztować nadal 50 dolków za zestawik. Także żeby Wam nie uciekły, bo pewnie zejdą na pniu, pamiętajcie o nich. Także jeśli macie jakieś takie komodorkowe obudowy, które są naprawdę zniszczone i którym żadne mycie nie pomaga, a są takowe na pewno w Waszych kolekcjach i jeśli chcielibyście je wybielać, a wiecie, że to wybielanie to i tak jest dobre może na 2-3 lata, bo to potem zniszczona przez to wybielanie powierzchnia i tak Wam się zrobi żółta i się Wam zrobi bardziej żółta niż była, to może warto sobie takiego Commodorka czy dowolny inny komputer ładnie pomalować. Ja wiem, że to nie są wtedy tak zwane oryginalne maszyny, ale na swoje usprawiedliwienie mam też to, że do mojego Commodorka włożyłem Ultimate 64, także jest to tak naprawdę zupełnie nowy komputer. W każdym razie, jeśli nawet takiej ofermie jak ja udało się za drugim razem pomalować obudowę w sensowny sposób, to Wam się na pewno uda za pierwszym razem, szczególnie, że już wiecie, jakich takich podstawowych błędów nie popełniać, żadnego błyszczącego lakieru. I co? I myślę, że to chyba już wszystko w tym odcinku. Zapraszam do Discorda, do wspierania retrogralni, czy to na Patronite, czy to na YouTubie. I widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie, Borg Retrogralnia.